Tędy, tędy, tędy.
Ej, którędy no?
Lewy, lewy, lewe, lewe wiosło, lewe wiosło.
Tu jest lewe.
L lewe, Asia, to jest prawe.
Tu jest lewe, nie?
Do tyłu, do tyłu, Asia, cof, do tyłu wiosłuj, do tyłu wiosłuj, Asia, do tyłu. Do tyłu wiosłuj, wiesz gdzie jest do tyłu, o tak.
Autor! Asia, ale
Do tyłu mocno, jeszcze, Asia, mocno.
wiosło do wody.
Tomek, kurde, wiosło!
Tam masz patyk, Tomek, odepnij się od brzegu, Tomek. Bo patyk, o, dobra. I do tyłu teraz.
Do tyłu!
Do tyłu.
Dobra, płyńcie.
Asia, Asia, lewe, lewe.
Nie mogę!
Prawe, prawe, prawe. Jeszcze, jeszcze.
Zdrowe.
Popraw jeszcze do tyłu prawym, Asia, prawym do tyłu.
Ale rękawiczki mają, zrób rękawiczek zdjęcie.
<laughs> Dobra, dobra. Prawym do przodu teraz, prawym do przodu, dobrze. Odepnij się, Tomek, wiosłem od drzewa. O.
Nie.